Ej ludzie, co powiecie na wspólną majówkę w tym roku?
Jestem jak najbardziej za. Z Anią planowaliśmy gdzieś wyjechać.
Brzmi fajnie, dawno nie robiliśmy czegoś razem.
O, a gdzie myślisz?
Znalazłem super ofertę domek na Mazurach, przy lesie, blisko jeziora. Totalnie odcięty od świata.
Nie za bardzo odcięty? Bo ja muszę mieć przynajmniej zasięg do Instagrama.
Spokojnie, Ola, zasięg jest, sprawdzałem. Może nie najszybszy, ale jest.
A jak duży to domek? Zmieścimy się wszyscy?
4 sypialnie, salon z kominkiem, kuchnia, 2 łazienki. Jest nawet miejsce na grilla.
Brzmi idealnie. Ja i Marek jesteśmy na tak?
My z Olą też.
Z Magdą dołączamy się. W końcu oderwę się od tego komputera.
Super! Rezerwuję więc domek od czwartku 30 kwietnia do niedzieli 3 maja. To będą 4 dni totalnego luzu.
I nasz ostatni wypad przed ślubem z Anią.
Dokładnie. To będzie taki nasz przedślubny weekend.
To może zrobimy z tego wieczór kawalerski i panieński w jednym.
Wolałabym nie. Chcę, żeby Marek dożył do ślubu w jednym kawałku.
Nie ufasz mi.
Tobie tak, ale Tomkowi i jego pomysłom już niekoniecznie.
Ej, ja zawsze mam same dobre pomysły.
Tak, jak wtedy, gdy wymyśliłeś skok na bungee po pijaku.
To był bardzo dobry pomysł. Szkoda tylko, że ochrona nas zatrzymała.
Dobra, dobra. To co, oficjalnie potwierdzacie? Potrzebuję zebrać kasę na rezerwację.
Potwierdzam za mnie i Anię.
My z Magdą też jesteśmy na tak.
I my.
Świetnie. Kasia też jest chętna, więc będzie nas 8 osób. Idealnie. Wysyłam wam link do przelewu. Po 275 zł od osoby, a i weźcie jakieś jedzenie i alkohole. Sklep jest dość daleko od domku.
A jak dokładnie wygląda ten domek?
Już wysyłam zdjęcia. Zobaczcie sami.
Wow, wygląda super.
Ten widok z tarasu jest niesamowity.
A co tam widać w tle? To jezioro?
Tak. 10 minut spacerem przez las i jesteśmy nad wodą.
Las. Nie ma tam niedźwiedzi albo wilków.
Spokojnie, to Mazury, nie Alaska. Najwyżej spotkamy jakieś sarny.
Albo seryjnego mordercę z piłą łańcuchową.
Michał!
No co, zawsze w takich wyjazdach znajdzie się jakiś psychol w lesie.
Za dużo horrorów się naoglądałeś.
Jeszcze mi podziękujecie, jak będę jedynym przygotowanym na atak zombie.
Dobra, koniec tych głupot. Jedziemy tam odpocząć, nie straszyć się nawzajem. Zróbmy listę kto co bierze, żeby potem nie było duplikacji.
Ja mogę wziąć rzeczy na śniadania.
My z Michałem załatwimy alkohol.
Jak wszystkim pasuje, my z Olą weźmiemy mięso na grilla i przekąski.
Super! My z Kasią zabierzemy kawę, herbatę i inne podstawowe rzeczy.
A ja i Ania przywieziemy owoce, warzywa i coś słodkiego.
Idealnie. To chyba wszystko.
A co z muzyką? Ktoś musi wziąć głośnik.
Spokojnie, ja biorę. I projektor na wieczorny seans.
Ekstra. Horror w środku lasu. To dopiero klimat.
Michał, przysięgam.
Dobra, to ustalone. Widzimy się w czwartek. Hej, wszyscy! Sprawdziłem prognozę pogody na majówkę i wygląda super. Będzie słonecznie, 20-22 stopnie.
Świetnie. Może uda się nawet wykąpać w jeziorze.
Raczej nie, woda będzie jeszcze zimna, ale łódkę podobno można wypożyczyć u sąsiada.
Super! Zawsze chciałam spróbować wiosłować.
Byłem tam kiedyś jako dzieciak. Te lasy są niesamowite, pełne dziwnych form, skalnych i starych drzew.
Brzmi jak sceneria horroru.
Michał, przestań już.
Dobra, dobra, ale serio, nigdy nie słyszeliście o mazurskich legendach?
Jakich znowu legendach?
Podobno w tych lasach ludzie czasem znikają, szczególnie podczas pierwszych dni maja.
A ty skąd masz takie informacje?
Czytałem kiedyś artykuł o tym. Coś o starych pogańskich wierzeniach, że las budzi się do życia po zimie i potrzebuje ofiar.
Teraz już naprawdę przesadzasz.
Dajcie spokój, to tylko bajki. Skupmy się lepiej na tym, co bierzemy.
Racja. Potrzebujemy jeszcze gry planszowe. Ktoś weźmie?
Ja mam nowego Explodinga Kittens i Cards Against Humanity.
Świetnie. A ja wezmę Monopoly i Tabu.
Super. To chyba mamy wszystko. Spotykamy się w czwartek o 10 pod moim domem i jedziemy w kolumnie?
Nam pasuje.
Nam też.
Widzimy się w czwartek. Ej, Krzysiek, sprawdziłem ten domek na mapie. To naprawdę odludzie. Najbliższy sklep 12 km.
No tak, mówiłem wam.
Ale nie mówiłeś, że to miejsce ma historię.
Jaką historię?
Googlowałem trochę i znalazłem artykuł z lokalnej gazety z 2010 roku o grupie turystów, którzy zaginęli w tamtym regionie podczas majówki.
Daj spokój, pewnie się zgubili i już.
Nie, nigdy ich nie znaleziono. 5 osób. A w komentarzach pod artykułem ludzie pisali o podobnych przypadkach. W 2001, 1992, 1982.
Michał, serio, przestań. Zaczynam się zastanawiać, czy nie powinienem odwołać rezerwacji.
Nie, nie, nie chcę nikogo straszyć. Po prostu mnie to zaciekawiło. Pewnie to przypadki. Ludzie gubią się w lasach, to normalne.
No właśnie.
Ale gdyby coś, wziąłem dodatkowe baterie do latarek.
Doceniam troskę. Tylko nie strasz tym dziewczyn, okej?
Spokojnie, to będzie najlepsza majówka ever.
No to jutro ruszamy. Wszyscy gotowi?
Jak najbardziej. Właśnie kończymy pakowanie.
Nie mogę się doczekać. Będzie super.
Mam tylko nadzieję, że pogoda dopisze.
Prognoza bez zmian, będzie pięknie.
Kupiłam jeszcze dodatkowe przekąski. Mam nadzieję, że się zmieszczą.
Krzysiek, a można tam grillować? Nie ma jakiegoś zakazu z powodu lasu?
Jest specjalne miejsce na grilla, bezpieczne. Właściciel zapewniał, że nie ma problemu.
A sprawdzałeś, czy jest zasięg telefonów?
Tak, jest, choć może być słabszy w niektórych miejscach. Ale internet działa, sprawdzałem.
Super. Będziemy mieli zdjęcia na Insta prosto z dzikiej głuszy.
Tylko nie wstawiaj tych, na których nie wyjdę dobrze.
Czyli żadnych.
Tomek?
Żartuję przecież. Wychodzisz super na każdym.
Okej, to wszystko ustalone. Widzimy się jutro o 10:00. Będzie niezapomniany weekend. Ej ludzie, dojechaliśmy z Kasią pierwsi do domku.
Zazdro. My z Magdą jeszcze stoimy w korku na wyjeździe z Warszawy.
Aż taki tłok?
Wszyscy wyjeżdżają na majówkę, a deszcz jeszcze utrudnia sprawę.
My z Anią właśnie zaparkowaliśmy pod Żabką. Robimy zakupy na weekend. Coś konkretnego wam przywieźć?
Koniecznie jakieś mięso na grilla. Domek wygląda świetnie, nawet lepiej niż na zdjęciach. 4 sypialnie, kominek, wielki salon. Jedyny minus to kiepski zasięg w niektórych pokojach.
Jak to kiepski zasięg w 2025 roku? Przecież wszędzie jest 5G.
No cóż, najwyraźniej nie w mazurskich lasach. Czasem muszę wyjść na taras, żeby wysłać wiadomość.
A jak okolica? Faktycznie jesteście odcięci od cywilizacji?
Całkowicie. Najbliższy sklep 12 km, najbliżsi sąsiedzi 3 km dalej. Las dokoła i jezioro 10 minut spacerem.
Idealnie. Będziemy mieli spokój od całego świata. Właśnie wyruszamy z Olą, powinniśmy być za jakieś 3 godziny.
Kasia poszła sprawdzić drogę do jeziora. Mówi, że jest przepięknie.
Super. Właśnie skończyliśmy zakupy, mamy wszystko. Ruszamy do was.
Ej, spotkałem właśnie lokalnego leśniczego. Bardzo miły starszy pan, pomógł mi lepiej rozpalić kominek.
I co, opowiadał jakieś lokalne legendy?
Właściwie to tak. Mówił coś dziwnego o pierwszych dniach maja, że to jedyny czas w roku, kiedy nie wychodzi nocą do lasu.
O, brzmi jak początek horroru.
Mówił, że co roku ktoś znika w tych lasach podczas majówki. Od 1953 roku, gdy pewien drwal zamordował całą swoją rodzinę, a potem przepadł bez śladu.
Stary, chcesz nas wystraszyć? Nie uda ci się.
Ha, warto było spróbować, ale serio, gość wydawał się trochę dziwny. Cały czas powtarzał, żebyśmy nie wychodzili po zmroku.
Klasyka. Lokalny dziwak ostrzega turystów. Oglądaliśmy to w każdym horrorze.
My już blisko, jakieś 30 minut.
Super, czekamy. Kasia wróciła z jeziora i przygotowuje drinki. Aha, i jednak coś jest na rzeczy z tym zasięgiem. Kasia mówi, że przy jeziorze kompletnie go nie miała.
Może to i dobrze? Prawdziwy odpoczynek od technologii.
Racja. To co, ostatni weekend przed wielkim ślubem Ani i Marka?
Ostatni jako wolni ludzie.
Już nie możemy się doczekać, żeby tam być. Ten weekend będzie legendarny.
Okej, wszyscy już dotarli, jesteśmy w komplecie. Grill odpalony, drinki rozdane.
To był świetny pomysł z tym wyjazdem, Krzysiek. Powinniśmy robić takie wypady co roku.
Docencie to. Wyciągnięcie tych komputerowych zombie na łono natury graniczyło z cudem.
Hej, ja tam lubię naturę, na zdjęciach.
Krzysiek, opowiedz wszystkim o tym leśniczym i jego strasznej historii.
A tak, podobno w tych lasach grasuje morderca, drwal, który wymordował rodzinę w 1953 roku. Miejscowi twierdzą, że to duch, ale leśniczy mówił, że to raczej jakiś psychopata, który co roku wraca w to samo miejsce. Podobno słychać czasem odgłos siekiery w lesie, gdy nikogo tam nie ma.
Och, przerażające. Tomek, przytul mnie, boję się.
Ola, ty się niczego nie boisz. To raczej ja powinienem się bać ciebie.
Wiecie co? Może zrobimy sobie nocny spacer do tego jeziora? Księżyc świeci, będzie romantycznie.
Ale leśniczy ostrzegał, żeby nie wychodzić nocą.
No właśnie dlatego. Gdzie wasz duch przygody?
Ja jestem za. Kto idzie?
Ja i Magda na pewno.
My z Olą też.
Ania chce zostać, ma migrenę. Ja zostanę z nią.
Okej, to 5 śmiałków idzie na łowy duchów. Bierzemy latarki i ruszamy za 10 minut.
Tylko nie zgubcie się w lesie,
Spokojnie, mamy przecież GPS w telefonach.
który nie działa przy jeziorze.
Damy radę, to tylko spacer.
Hej, wracacie już? Minęła godzina.
Jesteśmy nad jeziorem. Jest przepięknie.
Faktycznie macie zasięg?
Minimalny, ale jest. Stoimy na pomoście. Michał twierdzi, że widział coś dziwnego między drzewami.
Co takiego?
Jakąś postać. Ale był daleko, pewnie mu się przywidziało.
Może to ten wasz zabójca duch?
Bardzo śmieszne. Zaraz wracamy, zrobiło się chłodno.
Okej, czekamy z Anią. Przygotowałem herbatę z rumem na rozgrzewkę. Ej, Krzysiek, prąd nam się wyłączył w domku.
Co? Nagle?
Tak, dosłownie przed chwilą. Wszystko zgasło.
Sprawdź bezpieczniki w piwnicy.
Już sprawdziłem, są okej. Po prostu nie ma prądu.
Może awaria na linii. Wracamy już, nie ruszajcie się nigdzie.
Nie mamy zamiaru. Jest ciemno jak w grobie. Dobrze, że mamy telefony do oświetlenia. Hej, gdzie jesteście? Minęła kolejna godzina.
Chyba się zgubiliśmy. Las wygląda inaczej po ciemku.
Jak to zgubiliście się? Przecież to tylko 10 minut drogi.
Wiem, ale coś jest nie tak. Kręcimy się w kółko. Wszystkie drzewa wyglądają tak samo.
Używajcie kompasu w telefonie.
Próbujemy, ale dziwnym trafem w ogóle nie działa. Jakby coś go zakłócało.
To absurdalne. Może zostawcie włączone latarki, a my spróbujemy je wypatrzeć z okna na piętrze.
Dobry pomysł, włączamy wszystkie latarki. Ej, słyszymy coś dziwnego.
Co takiego?
Jakby odgłos siekiery, uderzanie o drewno.
Żartujesz sobie?
Chciałbym... Wszyscy to słyszymy. Jest coraz głośniejszy.
Uciekajcie stamtąd. Wracajcie w stronę drogi.
Próbujemy, ale Ola mówi, że widzi jakieś światło między drzewami. To nie latarka. Bardziej jak lampa naftowa?
Nie idźcie w tamtą stronę.
Michał poszedł sprawdzić. Może to jakiś turysta, kto mógłby nam pomóc.
Nie, wracajcie tu zaraz.
Krzyki. Ktoś krzyczy.
Kto? Co się dzieje?
To Michał! Pobiegł w stronę światła i teraz krzyczy.
Dzwonię na policję.
My biegniemy do Michała.
Nie, wracajcie do domku. Nie rozdzielajcie się. Krzysztof, odpisz coś. Krzysztof.
Marek, pomocy!
Magda, co się dzieje?
On zabrał Michała. Jakaś postać w kapturze, z siekierą. Krzysztof i Tomek pobiegli za nim. Ja i Ola ukryłyśmy się w zaroślach. Jest tu.
Gdzie jesteście?
Słyszę go. Chodzi dookoła. O Boże, znalazł Olę. Ciągnie ją gdzieś. Ona krzyczy. Teraz cisza.
Magda, uciekaj! Policja jest w drodze.
Nie mogę się ruszyć. Boję się. On zaraz mnie znajdzie.
Schowaj telefon, nie będzie widać światła.
Słyszę go. Jest blisko. Idzie. O Boże.
Magda, jesteś tam? Ktokolwiek. Policja jest już w drodze, będą za 20 minut. Błagam, niech ktoś odpowie.
Marek.
Krzysztof, co się stało? Gdzie jesteście?
Nie wiem, gdzie jestem. Jest ciemno. Chyba jakiś bunkier albo piwnica. Uderzył mnie w głowę. Obudziłem się tutaj. Nie widzę Kasi ani innych.
Policja zaraz będzie. Trzymaj się.
Słyszę kroki nad sobą. Ktoś chodzi po schodach. Schowam telefon. Udaję nieprzytomnego.
Krzysztof? Krzysztof, jesteś tam. Policja już jest. Przeszukują las. Znaleźli ślady krwi niedaleko jeziora. Krzysiek. Krzysztof, jeśli to czytasz, policja znalazła twoją kurtkę w lesie. Przeszukują cały teren. Znaleźli też starą, opuszczoną chatę głęboko w lesie. Idą tam teraz. Trzymaj się.
Marek!
Krzysiek, gdzie jesteś?
On wrócił. Zabrał Tomka. Słyszałem krzyki. Teraz cisza. Jest tu więcej pomieszczeń. Jak jakaś piwnica pod lasem. Stary bunkier?
Powiem policji, czy możesz usłyszeć coś z zewnątrz? Jakikolwiek dźwięk?
Woda. Słyszę wodę, jakby jezioro było blisko. I kroki znowu. Chyba wraca.
Powiedz policji, co widzisz, jakiekolwiek szczegóły.
Nie ma okien. Wilgotne ściany. Zapach ziemi i rozkładu. Boże, tu są jacyś ludzie.
Co? Żywi?
Nie. W ścianie, jak w grobowcu. On tu chowa swoje ofiary. Dziesiątki ciał. Niektóre wyglądają na stare, na wpół zmumifikowane. Inne, świeższe.
O Boże.
Znalazłem Michała i Olę. Nie żyją. Ich ciała są pokiereszowane, jakby zostali posiekani.
Jezus Maria. A Magda? Kasia?
Nie widzę ich. Może są w innym pomieszczeniu. Słyszę te kroki coraz bliżej. On tu idzie.
Schowaj się.
Nie ma gdzie. Drzwi się otwierają. To on. Ma kaptur i maskę. I siekierę.
Krzysiek. Krzysiek? Błagam, odezwij się. Policja przeszukuje cały las. Znaleźli ślady prowadzące do jeziora. Szukają jakiegoś bunkra czy piwnicy w pobliżu. Mają psy tropiące. Krzysiek.
Marek.
Magda, gdzie jesteś?
Uciekłam. Byłam w jakimś dole, jak grób, ale płytki. Udawałam martwą, gdy mnie tam wrzucił. Potem zakopał tylko częściowo i poszedł po następną ofiarę. Wydostałam się. Biegnę w stronę drogi.
Gdzie to jest? Powiedz policji.
W lesie za jeziorem jest tam stara chata, a pod nią piwnica. Cały kompleks podziemnych korytarzy, jak katakumby. Tam trzyma ofiary. Widziałam ciała, dziesiątki ciał, z różnych lat. To chyba ten drwal, albo jego syn, albo wnuk. Ta sama rodzina od pokoleń. Oni polują na turystów. Co roku podczas majówki.
Widziałaś Krzyśka, Kasię, Tomka, Olę?
Ole widziałam, nie żyje. Tomek chyba też. Krzyśka słyszałam w innym pomieszczeniu, ale nie wiem, czy żyje. Kasi nie widziałam. Muszę wyłączyć telefon. Boję się, że mnie usłyszy. On tu gdzieś jest. Ściga mnie.
Biegnij na drogę, tam jest policja.
Próbuję. Słyszę psy szczekające, chyba policyjne. Biegnę w tamtą stronę. O Boże, on mnie widzi. Biegnie za mną szybko. Ma siekierę. Pomocy.
Magda! Magda, Krzysiek? Policja znalazła cię, Magda. Jesteś w szpitalu. Znaleźli też tę chatę i bunkier pod nią. Znaleźli ciała i sprawcę. To faktycznie był potomek tego drwala. Mieszkał tam od lat, polował na turystów, gromadził ciała jak trofea. Krzysiek, jeśli to czytasz, Ania nie żyje. Kiedy zabrakło was wszystkich, on przyszedł do domku. Próbowaliśmy uciec, ale nas dopadł. Mnie uderzył w głowę, Anię zabrał. Gdy się ocknąłem, było już po wszystkim. Policja znalazła jej ciało w tym bunkrze. Znaleźli też Kasię i Tomka. Tylko ty zaginąłeś, Krzysiek. Gdzie jesteś?
Marek.
Krzysiek, gdzie jesteś? Policja cię szuka.
Schowałem się w jednym z grobowców w ścianie, między ciałami. Nie zauważył mnie, ale nie mogłem wyjść. Drzwi były zamknięte.
Gdzie jesteś teraz?
Nie wiem. Nadal w lesie. Jestem ranny. On mnie dźgnął, gdy próbowałem uciec, ale udało mi się go uderzyć kamieniem. I uciekłem. Tyle krwi, wszystko wiruje.
Policja jest w lesie. Krzycz, zrób hałas.
Próbuję, ale jestem słaby. Zimno mi, Kasia nie żyje?
Tak, wszyscy nie żyją, Krzysiek. Poza Magdą i mną. I mam nadzieję, że tobą.
Słyszę głosy. Chyba policja. Krzyczę. Idą w tę stronę. Widzę ich. Znaleźli mnie.
Dzięki Bogu.
Zabierają mnie do karetki. Marek, to był on, ten leśniczy. To on nas ostrzegał, bo wiedział. On wiedział, co się stanie.
Co? Leśniczy?
To była pułapka od początku. On opowiedział tę historię, żebyśmy poszli szukać ducha. A potem wyłączył prąd i zaczął polowanie.
Mówisz, że leśniczy to morderca?
Tak, właśnie powiedzieli mi przez radio. Złapali go. To był leśniczy, potomek tego drwala. Prowadził turystów do lasu każdej majówki, a potem polował na nich. Od 70 lat. Dziesiątki ofiar, setki, cała ściana pełna ciał. Niektóre stare jak z lat 50. Cała rodzina to robiła. Z pokolenia na pokolenie. Tradycja, jak to nazwał. Marek, to był ostatni weekend naszych przyjaciół. Dosłownie.
Krzysiek, nie myśl teraz o tym. Skup się na przeżyciu. Ja jadę do szpitala. Będę tam na ciebie czekał.
Marek, jest jeszcze coś. Gdy leżałem w tym grobowcu, słyszałem, jak on mówi do siebie, albo do ciał, że majówka to nie czas odpoczynku, to czas żniw i że las zawsze dostaje swoje ofiary i że będzie kontynuował tradycję, bo obiecał to ojcu, który obiecał to swojemu ojcu i tak dalej. Aż do 1953 roku. Marek, myślę, że oni wszyscy, cała ta rodzina, są pochowani w tych ścianach, wraz ze swoimi ofiarami, jak jakiś chory rodzinny grobowiec. Karetka rusza, do zobaczenia w szpitalu.
Trzymaj się, Krzysiek. Przetrwaliśmy. Tylko my. Krzysiek, jak się dziś czujesz?
Lepiej, rany się goją, ale nadal nie mogę spać. Ciągle mam przed oczami te ciała w ścianach.
Rozumiem, ja też ciągle widzę Anię, jej uśmiech, gdy wyjeżdżaliśmy. I potem to, co zostało z niej w tym bunkrze.
Przepraszam, Marek, to moja wina. Ja znalazłem ten domek, ja zaproponowałem wyjazd.
To nie twoja wina, nikt nie mógł tego przewidzieć. To był potwór, nie człowiek.
Ale ten cały wyjazd był moim pomysłem. To miał być przedślubny weekend dla was. A teraz...
Nie myśl o tym teraz. Musisz odpocząć. Dowiedzieć się czegoś od policji?
Tak, przesłuchiwali mnie rano. Leśniczy siedzi w więzieniu.
Dobrze, przynajmniej nie będzie już więcej ofiar.
Tyle, że policja znalazła w jego chacie stary dziennik. Należał do jego ojca, a wcześniej do dziadka. Prowadzili szczegółowe zapiski od lat 50. Każda ofiara, każda majówka. I wszyscy pisali to samo.
Co takiego?
Las zawsze dostaje swoje ofiary. Jakby to nie był ich wybór, jakby coś ich zmuszało.
To bzdury, zwykła wymówka dla psychopatów.
A może jest coś więcej. Coś w tych lasach. Pamiętasz, co mówił Michał? O tych pogańskich wierzeniach? Że las budzi się na wiosnę i potrzebuje ofiar?
Krzysiek, to tylko przesądy, bajki dla dzieci.
Ale co jeśli to prawda? Co jeśli to nie byli tylko ludzie? Co jeśli to było coś więcej?
Musisz odpocząć. To był szok, trauma. Zrozumiałe, że szukasz wyjaśnień.
Może masz rację. Powinienem odpocząć. Wiesz, kiedy mnie wypuszczą?
Lekarz mówił, że za jakieś 3-4 dni, jak tylko rany się zagoją.
Dobrze. A wiesz, kiedy będą pogrzeby?
W przyszłym tygodniu, wszystkie w tym samym dniu. Rodziny się zgodziły.
Pójdziemy razem?
Oczywiście, tylko my zostaliśmy.
Tylko my.
Krzysiek, jak się trzymasz?
Jakoś daję radę. Fizycznie już prawie w porządku. Psychicznie, cóż. Koszmary co noc. A u ciebie?
Tak samo, nie mogę spać. Ciągle widzę Anię i zastanawiam się, czy mogłem coś zrobić.
Nie mogłeś. Nikt z nas nie mógł. To był potwór, nie człowiek.
Wiesz, że jutro zaczyna się majówka.
Wiem. Dlatego nie śpię od tygodnia.
Słyszałeś wiadomości?
Nie, jakie?
Leśniczy nie żyje. Powiesił się w celi. Wczoraj.
Dobrze. Przynajmniej nie skrzywdzi już nikogo.
Dziwna rzecz. Strażnik znalazł przy nim notatkę.
Co w niej pisało?
Las zawsze dostaje swoje ofiary. Nawet jeśli nie będzie mnie, tradycja musi trwać. Majówka to czas żniw. Wiesz, co jest najdziwniejsze? Wczoraj zaginęła para turystów w tych samych lasach.
Co?
Tak, policja twierdzi, że to przypadek, że pewnie się zgubili i zaraz się znajdą.
To niemożliwe. On jest w więzieniu. Był w więzieniu.
Tak, ale pamiętasz, co mówił o rodzinnej tradycji?
Myślisz, że jest ich więcej?
Nie wiem, ale boję się, że ten koszmar nigdy się nie skończy.
Że co roku podczas majówki las będzie dostawał swoje ofiary.
Dokładnie.
Muszę kończyć. Ktoś puka do drzwi.
O tej porze?
Tak, dziwne. Sprawdzę, kto to.
Krzysiek? Jesteś tam? Krzysiek? Odpowiedz. Krzysiek.
Przepraszam, to tylko listonosz. Zostawił jakąś paczkę. Dziwne, nie zamawiałem niczego.
Co to za paczka?
Mały karton bez adresu nadawcy. Tylko moje imię i nazwisko.
Nie otwieraj tego.
Czemu?
Po tym wszystkim nadal pytasz? To może być cokolwiek.
Masz rację. Zadzwonię na policję.
Dobry pomysł.
Ale jestem ciekawy.
Krzysiek, nie.
Spokojnie, będę ostrożny. Otwieram powoli. O mój Boże.
Co tam jest?
Zdjęcie. Stare, czarno-białe. Z 1953 roku według daty na odwrocie.
Co przedstawia?
Rodzinę. Mężczyznę z siekierą. Kobietę. I troje dzieci. Stoją przed tym samym domkiem w lesie.
To rodzina tego drwala?
Chyba tak. Jest też kartka.
Co na niej napisano?
Do zobaczenia w przyszłym roku. Las zawsze dostaje swoje ofiary.
Jezus Maria.
Marek, spójrz na swoją wiadomość sprzed 2 minut.
Którą?
Te o zaginionych turystach. Cofnij się i przeczytaj ją jeszcze raz.
Okej, o Boże.
Widzisz to?
Tak, ja tego nie pisałem. Ta wiadomość nie jest ode mnie.
Dokładnie. Ktoś włamał się na twoje konto. Albo udaje ciebie.
Jak to możliwe?
Nie wiem, ale boję się.
Dzwonię na policję.
Ja też. Ktoś znowu puka do drzwi.
Nie otwieraj.
Nie zamierzam. Patrzę przez wizjer. Nikogo nie widzę.
Odsuń się od drzwi.
Robię to, ale pukanie nie ustaje.
Policja w drodze?
Tak, będą za 10 minut. Boże, teraz ktoś puka w okno.
W którym jesteś pokoju?
W sypialni, na pierwszym piętrze.
To niemożliwe. Nikt nie może pukać w okno na piętrze.
A jednak to jakby paznokcie drapały o szybę, coraz głośniej.
Schowaj się.
Słyszę, jak ktoś próbuje otworzyć okno.
Policja jedzie?
Tak, ale się boję, że nie zdążą. Okno się otwiera. Ktoś wchodzi. Słyszę kroki w pokoju.
Nie wydawaj żadnego dźwięku.
Staram się. Kroki zbliżają się do szafy. On wie, że tu jestem. Drzwi szafy się otwierają.
Krzysiek, Krzysiek, odpowiedz.
Witaj, Marku.
Kim jesteś? Co zrobiłeś Krzyśkowi?
Nie pamiętasz mnie. Jestem Ola.
Ola nie żyje. Widzieliśmy jej ciało.
Ciało tak, ale nie mnie.
Co ty bredzisz?
Las zawsze dostaje swoje ofiary, Marku, ale czasem ofiary stają się częścią lasu, częścią tradycji.
Gdzie jest Krzysiek?
Z nami, tak jak Michał, Kasia, Tomek i twoja ukochana Ania. I tak jak ty wkrótce będziesz.
Policja już jedzie.
Nie przyjedzie nikt, Marku. Nikt nie odbiera telefonów od zmarłych.
Co?
Naprawdę nie pamiętasz?
Tego, co stało się po tym, jak znaleźli nasze ciała. Jak leśniczy przyszedł do domku. Jak cię zabił, Marku?
Nie, to niemożliwe.
Sprawdź swój telefon, Marku. Sprawdź datę ostatniej rozmowy. Rok temu. Dokładnie rok temu.
Nie.
Tak, my wszyscy zginęliśmy, a teraz nadszedł czas kolejnej majówki. Czas żniw i musimy znaleźć nowe ofiary. To nasza rola teraz. Nasza tradycja. Las musi dostać swoje.
Nie.
Spójrz przez okno, Marku. Widzisz ten samochód? Widzisz tych ludzi? Wprowadzają się do domku. Naszego domku. Na majówkę? Ostatni weekend ich życia.
Nie.
Czas dołączyć do nas, Marku. Do rodziny. Weź siekierę. Czeka na ciebie. Tak jak czekała na leśniczego. I na jego ojca. I na wszystkich przed nimi. To twój ostatni weekend jako Marek. Od jutra staniesz się lasem i tradycja będzie trwać.
A jeśli odmówię?
Nie możesz. Jesteś martwy, Marku. Tak jak my wszyscy. Jesteśmy tylko duchami. Ale co roku podczas majówki stajemy się czymś więcej. Stajemy się lasem. A las zawsze dostaje swoje ofiary.
Nie.
Spójrz na swoje ręce, Marku. Co widzisz?
Krew.
I siekierę. Witaj w rodzinie.